Zawód górnika jest bardzo niebezpieczny. Tutaj na Śląsku ludzie o tym dobrze wiedzą i dlatego do obrazu świętej Barbary modlą się całe rodziny o zdrowie i o bezpieczeństwo ludzi, którzy pracują pod ziemią. Święta Barbara łaskawym okiem jak spojrzy, to wychodzi się z ciężkich sytuacji, z wypadków w całości.
Zwyczajem pobożnym było to, że przed wyjściem do pracy zawsze rodzina modliła się z wychodzącym ojcem o szczęśliwy zjazd i szczęśliwy wyjazd i powrót do domu.
Przed zjazdem górnicy unoszą hełm do góry i wypowiadają magiczne słowa Szczęść Boże, które wiąże się właśnie z bezpiecznym zjazdem i zawsze liczy się górnikowi tyle, się życzy tyle zjazdów, ile wyjazdów.
Kult świętej Barbary w naszym regionie jest niezwykle żywy, ponieważ kojarzona jest przede wszystkim święta z profesją górników. Natomiast etnolodzy też podkreślają, że nie tylko tą profesją się opiekowała, funkcjonowała jako patronka hutników, patronka więźniów, żołnierzy, marynarzy, rybaków, a więc profesji bardzo trudnych.
Święta Barbara jako patronka wszelkich zawodów niebezpiecznych, w tych zawodów, gdzie ludzie ocierają się o śmierć, no jest szczególnym znakiem i naszą pomocą.
Urodziła się w III wieku w Bitynii jako córka zamożnego Dioskura. W momencie, kiedy przyjęła chrześcijaństwo, jej ojciec się jej wyparł, zamknął ją w wieży. Były legendy o tym, że Kiedyś rozstąpiła się skała podczas ucieczki. Została wreszcie schwytana i ścięta mieczem.
W młodym wieku, prześladowana przez najbliższych, przez ojca, więziona w wieży, jest pełna optymizmu i nadziei i nie boi się żadnych <clears throat> katuszy, bo wie, że czeka ją radość nieba.
Górnicy bardzo się cieszą z tego, że obraz, który tutaj widzimy, znalazł swoje miejsce tutaj w muzeum i będą tu na pewno starsi górnicy przychodzić, modlić się do obrazu.
Z racji wystawy w kościele Świętego Michała w Michałkowicach, wystawy rzeźb, figur, które już w kościele nie funkcjonowały, nieoczekiwanie znalazł się oryginalny obraz świętej Barbary z szybu północnego, który był bardzo zniszczony, podarty, źle przechowywany.
Po konserwacji dzięki panu prezydentowi Guzemu mamy go tutaj teraz w muzeum.
Drodzy górnicy, popatrzcie na waszą pracę. Czy mimo osiągnięć techniki górnik nie jest narażony na rozmaite nieprzewidziane niebezpieczeństwa, na przykład wybuchy metanu? Czasem nie pomogą nawet najnowocześniejsze czujniki do wykrywania zagrożenia. Człowiek do końca świata nie będzie w stanie opanować sił przyrody. Dlatego każdemu z nas, a szczególnie górnikowi, potrzebny jest patron, potrzebna jest pomoc z nieba.